Siema, dzisiaj poradnik, jak zdobyć Elytry w Minecraft i jak dostać się do End City. Pokonaliście smoka, musicie pokonać smoka do tego. Nie interesuje was ten tutaj portalik, tylko interesuje was o ten portal. Wy możecie na to zrobić na survivalu, ale ja to robię na kreatywie, bo jest mi łatwiej. Gdzie jest niby? O, tu jest taki portal. Może gdzieś... Nie, no nie zrespiło nas nawet blisko jakiegoś End City i teraz będzie godzina szukania. Gdzieś. Godzina naprawdę szukania. No nie ma. No. Więc zostawcie subika i łapkę do góry, jeżeli tego jeszcze nie robicie. O, kolejny jakiś portal. Do End City. Może obok niego gdzieś? Jakiś End City może? Może to End City by się jakiś zrobił. O, no. To. Jeżeli chcecie zrobić jakieś itemy oprócz elytr, to możecie sobie tutaj przechodzić parkury. Jeżeli nie jesteście na kreatywie i wszystko, bo tak to możecie podlecieć, co? A tu jesteście na kreatywie i nie interesuje was tamta twierdza, tylko tutaj ten stateczek. Ups, zepsułem trochę, ale to nic. No. Jeżeli chcecie zabić tego bydlaka, to zabiję go mieczem. Tego bydlaka. Chociaż siekierką może by było lepiej. No ale ten już się tepnął gdzieś, nie. I tu macie elytrę. Tu macie różne rzeczy. I tutaj ja sobie biorę te rzeczy, bo fajne są w ogóle. No i to było wszystko w dzisiejszym poradniku, więc na razie. Pa!